Cześć, witajcie. Dzisiaj miała miejsce u nas e, premiera nowej edycji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć Update. E, a tak naprawdę nie jest to nowa edycja, bo jest to update, czyli aktualizacja tej e, FIFA, która wyszła we wrześniu poprzedniego roku. Ja kupiłem sobie dzisiaj cztery saszetki. Dlaczego tylko tyle, to powiem Wam za chwilkę. Najpierw zobaczymy w ogóle, z czym tą edycję się je, co tu można w ogóle trafić. I jak widzicie, to w całej edycji do zebrania jest tylko sto trzydzieści dwie karty, także e, śmiesznie mało, e, ale to pewnie jest związane z tym, że e, to nie jest taka e, zwykła, m, standardowa edycja, tylko to jest e, update, czyli taka edycja do zbierania na poczekanie, zanim nie wyjdzie jakaś inna. E, sześćdziesiąt sześć core, czyli pewnie tutaj chodzi o bazę. A jeżeli chodzi o karty specjalne, to mamy dwadzieścia fansów, jeden na trzy saszetki, dwanaście kart ekstra, jeden na sześć, dwanaście e, również power upów, jeden na sześć i dwadzieścia dwa eleven, jeden na cztery. Także e, moi drodzy, edycja wydaje się być bardzo łatwa do zbierania, ale powiem Wam szczerze, że póki co dużo saszetek z tego update'a otwierał nie będę, bo dowiedziałem się, że podobno pod koniec kwietnia ma wyjść inna nowa edycja, Road to Russia dwa tysiące osiemnaście, czyli droga do mundialu w Rosji, i powiem Wam szczerze, że na tej drugiej edycji jak wyjdzie, będzie mi bardziej zależeć. Dlatego też aż tak dużo saszetek z tego update'a nie będę otwierał, ale nie bójcie się, oczywiście tą edycję będę otwierał, tylko że na pewno filmiki nie będą u mnie co dzień, tylko co gdzieś tak trzy cztery dni. Także mamy cztery saszetki, no i zabieram się za otwieranie. Jeszcze Wam powiem, że z tego co widziałem, to saszetki z tej edycji są w dwóch różnych designach. W pierwszym mamy na saszetce Dzeko, Hummelsa, Messiego i Radovicia, no a w drugim jest Cavani, Ronaldo, Higuain i Griezmann. Także moi drodzy, pierwsza saszetka leci do otwarcia. Zobaczymy, co my tutaj trafimy. Mm, mm, mm. Najpierw mamy Ziyecha z Ajaxu. No i jak widzicie, te karty bazowe właściwie są identiko, takie same jak w tej wersji, wersji podstawowej, to znaczy tej, która wyszła w wrześniu.
Andre Gomez z Barcelony, Diego z Flamengo, Cuadrado z Juventusu, Hummels z Bayernu i moi drodzy, pierwsza karta specjalna z tej edycji u mnie, e, Dario Benedetto na fansie. No fansy są identyczne jak mm, w tej edycji właśnie, e, która wyszła we wrześniu. Druga saszetka przed nami, moi drodzy. Mm, mm, mm. Tu już będzie karta specjalna, to sobie damy może tak. Mina z River Plate, Musa z Leicester, Javi e, Martinez z Bayernu, e, Andy King z Leicester. E, tutaj mamy, moi drodzy, o, ha, tu już zdradziłem, co będzie, ale tu mamy jeszcze Ottavio na bazówce, a tu, moi drodzy, piękna karta, mm, ekstra, jest to Game Changer. Game Changery były w poprzedniej edycji, tylko że były w, tylko w wersji nordyckiej, w zwykłej edycji ich nie było. I tutaj mi się trafił e, Game Changer. E, jest to, poczekajcie, bo nie chce mi złapać ostrości. Giorgio Laurentiis z Ferencvarosu, a więc, moi drodzy, e, piłkarz dobrze nam znany w Polsce, bo jest to przecież były piłkarz Lecha Poznań, także tutaj pozdrawiam wszystkich kibiców Lecha Poznań, bo Giorgio e, Laurentiis mi się trafił. Także Game Changery e, bardzo mi się podobają. Lecimy, moi drodzy, e, dalej. Trzecia saszetka, Carvajal z Realu, Fazio z Romy, Baba, fajne nazwisko, Schalke, Paredes z Romy. I tu, moi drodzy, mamy Odjidja-Ofoe z Legii. Fajnie, że w tej edycji update jest również Legia, tak jak to miało miejsce w tej zwykłej edycji. Pierwsza karta z Legii e, u mnie i karta specjalna, jest to drugi fans. Tym razem jest to Dolberg, Duńczyk z Ajaxu. Także trzy saszetki, jeszcze jedna została do otwarcia. Zobaczymy, co nam tu się tym razem trafi. O proszę, od razu mamy drugiego już legionistę, Łukasz Broś na bazie. E, e, e. Dalej mamy Amarteja z Leicester, Centurion z Boca Juniors, też bardzo fajne nazwisko, Centurion, e, jak w jakimś tym starożytnym Rzymie. E, Rugani z Juventusu, Kovacic z Realu i karta specjalna. O proszę, mamy Elevena, także nawet fajnie się złożyło. Boca Juniors i te Elevenki bardzo mi się podobają. E, Elevenki poprzednio były w Euro dwa tysiące szesnaście. Tutaj również je dodali. Bardzo fajne karty na takim mocno zielonym tle. Fajnie to będzie się na pewno prezentować w albumie. Także moi drodzy, takie karty specjalne trafiłem w tych czterech saszetkach. E, Ja wam powiedziałem, że odcinki będą co trzy cztery dni właśnie z tego update'a, e, ale wam mogę powiedzieć, że widziałem już u mnie zestawy startowe, także myślę, że jak się uda, to jutro bym taki zestaw startowy kupił i na pewno bym go otworzył na kanale. Także do następnych odcinków, trzymajcie się, cześć!